Dzisiaj jest nasz ostatni dzień na kempingu. Czujnik powieszony, więc mamy przyczynę. Przez to też ta śruba się odkręcała potem. Jednego wieczoru udało się chwilę porozmawiać z Kamilem. Ruszamy w drogę.
O, jakie piękne palmy.
Wjeżdżamy na wybiegi, patrzcie. I zwierzęta były dosłownie na wyciągnięcie ręki. Właśnie nam zgasła ładowarka. Jest spalony. Znaleźliśmy dzisiaj fajną miejscówę na dziko. Włączona i nawet ładuje. Nadszedł ten czas. Dzisiaj jest nasz ostatni dzień na kempingu w Alicante. Jutro będziemy stąd wyjeżdżać, więc trzeba dzisiaj zrobić cały serwis. Zaczynam od kasety. Solary po 2 tygodniach całkiem nieźle się pobrudziły. Dla kontrastu tak wygląda umyta część solara, a tak wygląda brudna strona. Z tej strony to chyba lepiej widać. Jedna strona jest brudna, a druga wyczyszczona. I cały panel jest już gotowy. Wyczyszczę jeszcze nasze okno, które też się trochę zakurzyło. Niedużo, no ale jak już jestem tu, to mogę je od razu przetrzeć. Gotowe. Kilka słów o ładowaniu paneli. Jak mamy pogodę taką pochmurną, to praktycznie ładowanie jest bardzo znikome, prawie że zerowe. Dlatego w tym tygodniu wczoraj, w czwartek, musiałem na chwilę odpalić silnik, żeby podładować nasz akumulator hotelowy. Nie mam niestety ładowarki sieciowej do akumulatorów Li FePO4, więc odpaliłem na chwilę silnik. Jakbyście mieli do czynienia z takim czujnikiem, to tu z tyłu jest taka płytka, którą można zdemontować. Ja o tym nie wiedziałem, więc musiałem go całego otworzyć, żeby zobaczyć, ale wystarczy ją przesunąć w dół. Ona kliknie i teraz można ją wyciągnąć, zamontować i potem na niej powiesić czujnik. Czujnik powinien być zamontowany około 30 cm od sufitu, więc to będzie mniej więcej tak. Zaznaczyłem sobie, w którym miejscu ma być płytka do zawieszenia i będzie to mniej więcej tak wyglądać. Zaraz zaznaczę otwory i będę wiercił. Otwory wywiercone. Podstawka przykręcona. Teraz sprawdzimy, jak wygląda montaż czujnika. O, jedną ręką ciężko trafić.
O, jest trafione i wskoczyło. I teraz muszę sobie zaznaczyć miejsce, gdzie trzeba zrobić otwór na przewód. I myślę, że gdzieś w tym miejscu nie będzie się rzucać w oczy. Będzie dobre miejsce. Średnica przewodu to 4 mm, więc poszukam wiertełka 4,5. Czujnik powieszony. Podpiąłem przewód. Ten kabelek jest taki bardzo cieniutki, delikatny, a te moje są grube, więc dałem tutaj taką śrubkę, żeby to chwilowo usztywnić, żeby nie ciągnąć za ten cienki kabel. Przewód od drugiego czujnika jest już podłączony i zrobię teraz pierwsze uruchomienie. Na jednym obwodzie jest też ten czujnik, więc on zapiszczy i dodatkowo powinien zapiszczyć też górny. Ok, włączam. Po chwili czujnik się skalibrował i jest gotowy do działania. Spróbuję się dobrać do zbiornika paliwa tutaj od góry, gdzie są wloty na przewody, na pompkę i zobaczę, czy jest coś, co mogłoby wyjaśnić, dlaczego wskaźnik poziomu paliwa się zawiesił. Jedna rzecz, nad którą się zastanawiam, to czy ten przewód pobierający paliwo do Webasto nie blokuje pływaka od poziomu paliwa. Jak zacząłem go trochę ruszać, to słyszałem, że on tam o coś stuka. Teraz to już przestało stukać, więc całkiem możliwe, że zderzał się czy przytrzymywał pływak. Zaraz spróbuję przekręcić stacyjkę i zobaczę, czy poziom paliwa teraz jest wskazywany poprawnie. O, dokładnie. Wcześniej wskaźnik paliwa pokazywał 3/4 z pierwszej połowy, a teraz pokazuje prawie pełny zbiornik. Więc mamy przyczynę. To, co spróbuję zrobić, żeby rozwiązać problem doraźnie, to przypnę przewód, ten, który wchodzi od Webasto, do tego tutaj z boku czarnego. On jest dosyć sztywny. Delikatnie to zepnę, żeby trytytka to przesuwała troszkę do przodu. Nie będę tego ściągać mocno, bo nie chcę w żaden sposób ograniczyć przepływu w tym wężu. Tu jest metalowy, więc tu się nic nie stanie, ale ten jest miękki. I myślę, że na razie to rozwiąże problem. Zrobione, trytytką spięte, przesunięte do przodu. Zobaczymy, czy to rozwiąże problem. Będziemy jechać w ten weekend do Malagi, więc przetestujemy. Uchwyt od obrotnicy znowu luźno chodzi. Sprężynka po raz kolejny spadła. Założę ją z powrotem.
Zidentyfikowałem dwa problemy. Pierwszy to jest to, że ze względu na to, że ten bolec jest wygięty i nie ogranicza ruchów, to tak naprawdę kiedy to cofa się za bardzo do przodu, to może zeskoczyć sprężynka. A drugą rzeczą jest to, że przy każdym ruchu wajchy do tyłu odkręcamy śrubę. Każdy ruch do tyłu powoduje, że ta śruba się odkręca coraz bardziej i w efekcie ta wajcha dostaje coraz większych luzów i wtedy, kiedy idzie do przodu, jest większa szansa, że sprężyna spadnie w końcu. Ściągnąłem ten uchwyt. Okazało się, że sprężyna wpadała w nieodpowiednie miejsce na tym uchwycie, klinowała się między tym uchwytem a miejscem na śrubę i przez to też ta śruba się odkręcała potem. Wyprostowałem też ten dzyndzel i dodatkowo złapałem trytytkami w dwóch miejscach tą sprężynę tutaj i tutaj, żeby nie spadała. I teraz kiedy się rusza, to śruba się nie odkręca i wygląda na to, że sprężyna też się będzie lepiej trzymać.
Przyjechaliśmy na kemping, dlatego że widzieliśmy, że KikiŚwiat tutaj bywa, więc jest on sprawdzony. Mieliśmy też nadzieję, że uda nam się spotkać ekipę KikiŚwiat. Zauważyliśmy, że są na kempingu, bo widzieliśmy ich samochód i rowerek Szymona. I jednego wieczoru udało się chwilę porozmawiać z Kamilem. Jesteśmy niesamowicie szczęśliwi, bo nasze marzenia o podróżowaniu kamperem zaczęły się właśnie od oglądania ich kanału. Dziękujemy i pozdrawiamy!
Poranek, wstaliśmy, zbieramy się i będziemy ruszać dalej w drogę. Dzisiaj kierunek Malaga. Jesteśmy już spakowani, idę nas rozliczyć. Jesteśmy rozliczeni, zapłaciliśmy za tygodniowy pobyt 224 euro za czteroosobową rodzinę plus campervan. Śniadanie zjedzone, jesteśmy dopakowani, ruszamy w drogę.
Jedziemy.
Kierunek zoo.
O, jakie piękne palmy. Jaka dzicz. Podoba mi się. A tobie, tata?
Mhm.
No pięknie. Dzieci, podoba wam się? Patrzcie, jak ładnie, ile palm. Ciekawe, jakie będą zwierzaki fajne.
Po drodze zajechaliśmy do Zoo Safari Rio Elche, czy jakoś tak.
Zoo Rio Safari Elche jest położone w Costa Blanca. Otwarto je w latach 80. Znajduje się w słynnym gaju palmowym w Elche, co nadaje mu wyjątkowy, naturalny charakter.
Dowiedzieliśmy się kilku ciekawostek o zoo. Pierwsza jest taka, że o godzinie 12 odjeżdża pociąg, którym można się przejechać po całym zoo. Więc zaraz spróbujemy się do niego załapać, bo mamy na to tylko 15 minut. Jedna rzecz wymagana to jest mapka, którą dostaniecie przy wejściu i ona upoważnia do tego, żeby się przejechać pociągiem. A do pociągu można wsiadać 5 minut przed odjazdem.
Tata, ten jeep ma 4 koła zapasowe.
Nieźle.
To tak jest to wejście, jest wejście.
Tam są wielbłądy.
Zoo uczestniczy w projektach ochrony, skupiając się na ochronie zwierząt Sahary i zagrożonych gatunków. Szczególną uwagę poświęca reintrodukcji antylop i gazeli do ich naturalnych siedlisk. Wśród mieszkańców parku znajdują się krytycznie zagrożone gatunki takie jak gazele płoche i mały hipopotam, a także milu, czyli jelenie Dawida.
Wjeżdżamy na wybiegi, patrzcie.
Jednym z największych atutów parku są interaktywne doświadczenia, które pozwalają gościom zbliżyć się do natury. Dla nas najbardziej podobała się przejażdżka kolejką z przewodnikiem, która pozwoliła wygodnie zwiedzić większość atrakcji, co jest szczególnie przydatne dla rodzin z dziećmi. Dodatkowo przejeżdżaliśmy niektóre wybiegi w środku i zwierzęta były dosłownie na wyciągnięcie ręki.
Uwaga na głowy.
Na głowę, na głowę, na głowę.
Od otwarcia park stale modernizuje swoje obiekty, co było szczególnie widoczne podczas pandemii, gdy przyjmując tylko 10% zwykłej liczby turystów, wykorzystano czas na renowację i rozbudowę wybiegów. To pokazuje zaangażowanie w dobrostan zwierząt nawet w trudnych czasach.
Teraz my jesteśmy zwierzyną dla podziwiania dla turystów, bo my na wybiegu.
No.
Uwaga!
Faktycznie, jak prawdziwe safari.
W zoo urodził się wyjątkowy mały orangutan, córka Joli i Kai, nazwana Membali, która przyszła na świat w listopadzie 2021 roku. To rzadkie wydarzenie podkreślające rolę w zoo w zachowaniu populacji orangutanów borneańskich, krytycznie zagrożonych wyginięciem. Żyją tutaj wyjątkowe białe lwy afrykańskie z jasnym ubarwieniem spowodowanym leukizmem, czyli genetycznym zaburzeniem zmniejszającym pigmentację, ale nie zmieniającym oczu, jak w przypadku albinizmu.
O godzinie 12:30 jest z kolei karmienie lemurów.
Króle Liliany idą.
Prawdziwą gwiazdą tego zoo są lemury, te urocze, ciekawskie małpiatki, które skradną wasze serce od pierwszego spojrzenia. Oczywiście widzieliśmy je już wiele razy, ale nigdy nie byliśmy tak blisko. Wyobraźcie sobie, że tutaj można do nich podejść dosłownie na wyciągnięcie ręki. Oczywiście nie wolno ich dotykać, bo są to zwierzęta dzikie, ale chodzenie pomiędzy nimi ma swój niesamowity urok. Wszystko to jest możliwe podczas karmienia. Ponoć można też uczestniczyć w karmieniu żyraf, szympansów i orangutanów, a latem w wybrane dni nawet pływać z uchatkami.
O, ja cię kręcę. Super.
A o 13:30 jest pokaz karmienia fok.
Wyjaśniło się, dlaczego trzeba pokazać mapę, idąc na pociąg. Otóż na mapie mamy napisaną godzinę. W naszym przypadku to była 12, ale pociąg jeździ dużo częściej, nie tylko raz. Jednak każdy ma na swojej mapie napisaną godzinę, o której jest jego pociąg, którym może pojechać. Właśnie nam zgasła ładowarka samochodowa i tym samym nie mamy prądu w tych zapalniczkach. Prawdopodobnie się bezpiecznik spalił. Zaraz zobaczę. Problem w tym, że śrubokręt mam w tej skrzynce, a bezpieczniki mam w skrzynce, która jest głęboko schowana. Mam śrubokręt. Trzeba było opróżnić pół bagażnika, ale jest. Teraz żmudna część, sprawdzić, który bezpiecznik jest przepalony. Znalazł się winowajca. Jest spalony. Niestety takiego w zapasie tutaj nie mam, ale zobaczę jeszcze w bagażniku w drugiej skrzynce. Zatrzymaliśmy się na CPN-ie, zobaczymy, czy tu mają bezpieczniki. Znaleźliśmy dzisiaj fajną miejscówę na dziko. Tu stoi nasz campervan, a tutaj jest piękne morze. Spróbujemy zejść tam kawałek na dół i zobaczyć, jak to wygląda z bliska. Podoba Ci się tu?
Tak.
Byliśmy dzisiaj na dwóch albo trzech stacjach benzynowych. Niestety na żadnej nie było bezpiecznika, którego potrzebujemy.
Więc dzisiaj sobie jakoś poradzimy. Jedyny problem to taki, że lodówki nie mogliśmy podłączyć, ale za to kupiliśmy lód w kostkach i wrzuciliśmy do lodówki, więc na jakiś czas wystarczy. Chciałbym teraz wieczorem podłączyć gniazdko ładowania USB do naszego akumulatora hotelowego, bo nie mamy z czego ładować telefonów. Na chwilę obecną korzystamy jeszcze z powerbanka, żeby doładować telefony, ale to nam na jutro nie wystarczy, więc jeżeli byśmy jutro nie znaleźli tego bezpiecznika, to chciałbym, żebyśmy mieli taką alternatywę na razie. Wziąłem z domu gniazdka i spróbuję teraz chociaż jedno podłączyć do akumulatora, żebyśmy mogli się trochę podładować. Ładowarka jest już podłączona do kabla. Teraz zajmę się drugą stroną, czyli podłączeniem do akumulatora. Włącznik do ładowarek jest zamontowany. Ładowarka podłączona, włączona i nawet ładuje. Mamy wschód słońca. Nad kole się trzyma. Udało się kupić bezpieczniki. Coś zaczęło się grzać. Lewy tył jest najzimniejszy. Dotarliśmy na miejsce. Tak wygląda nasza parcela. Pozdrowienia z Playa de la Chullera o wschodzie słońca. Żeby chronić wybrzeże przed piratami. Zwiedzanie jest darmowe. Jest obecność klubu szermierczego.
I mamy mały problem. Połowa kempingu nie ma prądu.
Ale pogoda, słońce świeci, gorąco jest i deszcz pada.
Idzie. Wiktor, ja cię kręcę, weź główkę. No, ekstra.
I know.
Yeah.